Witajcie widzowie, w dzisiejszym tutaj odcinku yy, będę już Pilarsy. No i tylko teraz trzeba jakąś broń zdobyć, żeby coś mieć. Ja mam pomysł. Ja, no wiem, będzie to ryzykowne. O ile mi i za... Nie, nie zabierz, nie zabierz, nie zabierz. Nie, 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 ty krasno. O, jaki head! Jaki head! Mocne. Nie. No, a mina też. Z pyk. Chyba był. No, niestety. Ja się zabuduję.
Zostałeś wezwany do tablicy.
O, osiem razy cztery.
Odpowiedz na pytanie.
Dobra, no mam.
Poprawna odpowiedź.
E, to.
Gratulacje.
Ja się boję, że mnie zaraz zastrze- zestrzeli chłop. Tam jest. Jest! Dostał, dostał! Pyk, ładnie. Dobra, mam prezent, mam prezent. I tak szybko się leczyć. Muszę na co, czymś. Czymkolwiek, żeby tu nie zginąć. Dobra, szybko. Dobra. Dobra. Strzelba. Y, tu też coś. Czterotaktówka. I dobra, i można się bić. Y, nie? Tylko jeszcze... O, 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 o! Nie, nie to, nie to, szybko! Szybka akcja, szybka akcja, nie? Szybka akcja. Y, legend. Y, aha, no to się zamurowałem. Nie no, po prostu genialne. Ej, gdzie, gdzie ty? Gdzie? Na, no. <laughs> Niestety. Y, tylko był przed tym dosłownie. Niestety nie poszło. Ale dobra, próbuję. No jakieś zwycięstwo musi w końcu być, no bez przesady. Mm, tutaj. Jakieś musi być. Tak, chwilę, chwilę, hop. Dobra. Nie wiem, wziąłem jakąkolwiek moc. No dobra, ten się zabudował, bo widział. Pyk, workout. Z. Szybko, ładnie. Tu sobie Z buduję. A. O, dobra. C. Tutaj też. Jeżeli chodzi o budowę. No, chwilę. O, to tu będzie.
Tylko musisz mówić, że nie zdejmuj broń, okej?
Dobra, szybko. A, to on ma. Czyli teraz tu. Chwila. Dobra. Czyli Timo mają takiego, no, poprzez moc tak naprawdę. Y Dobra, ej, to ja mu takiego pytam. Pyk, hedzik, stówka. To niezniszczalność włącz, czy co to? X, hop, hop, hop. A nie trafiłem. Nie, aż nie, nie, nie. O, nie no, przeleciałem nad tym. Co? Jest! Wygrałem! Jak to? Nie! To jest, jest! Wygrałem! Tamten chłop zleciał! Jest! Mam to! Wygrana! Poszła! Dobra! Jedna wygrana już! Wreszcie! Poszło! Wcześniej zleciał ode mnie, po prostu ja w nim mniej H P. Dobra, to tak można grać. Tylko niech się pierwszy item załaduje. O, i już dostał? Dobra, to tu szybko. Dobra, szybko. O, dobra, to ten. Dobra, szybko, myślę tylko. Jeszcze jedne, jeszcze jeden, <laughs> nie. Ja tam bym, ja tam bym tak nie chciał dostać. Do strzału. Nie, dobra, ma Setiego, ale chociaż jedno życie. Y, y, y. Co, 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 co to, co to? Co to, chłopie? R P G? To, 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 to my się na R P G bawimy od kiedy? No, fajne są, ale sobie zmienię. Dobra, ja idę od tej. Ja idę za ten. Się boję, bo nie chcę naprawdę dostać. Jako tako. Dobra, widać. Dobra.
Naprawdę.
O! I to się nazywa strzał. Chłop leci. Czyli tu teraz.
A jakbym mu tak. Y, F, ładnie. Ten. Kilofik. Da szybko, nie, na broń. Chwytać broń. A myśli, że mnie tu przywali. Ale nie. Nie, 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 nie. Błagam. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Aj! Ostatni, nie no. To był chyba ostatni, kwestia ostatniego strzału. Nie wiem, ale dobra, drugie miejsce. Nie jest źle. W miarę git. Ale tyle na ten odcinek. Do widzenia. Widzowie. Tylko jeszcze niech się to załaduje najpierw. O. Szybko. Chwila, tylko niech się to jakoś... O, dobra. O. Dobra. I do widzenia, widzowie.